Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z serii Od zera do bohatera na świecie aether. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do innych miast, mianowicie idziemy na zachód. Idziemy do Karka-Han i Werbin, no i zdobędziemy sobie teleporty do tych miast, gdyż na tym levelu już dawno możemy je zdobyć. No i co? Dzisiaj będzie odcinek raczej w kwestii tego teleportu, jak sprawnie zdobyć te teleporty. Karka-Han bodajże od 18 levela, jeśli nie zmieniali tego, można brać teleport. Werbin 22 był na pewno dawniej, nie wiem, czy oni tego nie skracali, w sensie czy nie dali na wcześniejszy. Po drodze myślę, że sobie machniemy tych dwóch zbirów, gdyż z nich mogą nam wypaść głowy, które są bardzo cenne. Coś się nie chce do końca doładować. Dobra, strzały to jeszcze nic. Może stary rozbójnik da nam głowę. Niestety nie. Te głowy, które wypadają ze zbirów, są naprawdę cenne, ponieważ możemy jedną sprzedać za 80k. Zdarzało się, że były czasy, momenty, kiedy można było je sprzedać za na przykład 150k za jedną głowę. Czemu tak drogo chodzą? Ponieważ, jak wiecie lub nie, można za nie w pobliżu aether kupić przedmioty za 100 głów zbirów, można kupić przedmioty unikatowe. No i właśnie na tym to polega. Dobra, teraz tak. O, pomnik Wandy, co nie chciała Niemca. <clears throat> Idąc na zachód właśnie będziemy trafiać do kolejnych miast, typu właśnie Karka-Han albo Werbin, które jest najbardziej wysuniętym na zachód miastem w Margonem. Tu jest główny trakt ogólnie, który często się pojawia gdzieś tam w questach czy coś, że głównym traktem i tak dalej, i tak dalej. Trakty, które idą na południe, nie są uznane za główne, mimo że <clears throat> z tego co pamiętam, za stolicę Margonem uznawane jest Nithal, czyli miasto południowe na zachodzie. Jednak najbardziej rozbudowanym miastem, takim najbardziej nowoczesnym, które jest popularne jednocześnie w Margonem, jest Karka-Han, do którego właśnie za chwilkę wejdziemy, bo jesteśmy już na przedmieściach. I zawsze się kojarzyło, że Karka-Han jest stolicą, przez to jak bardzo miejsko wygląda. Natomiast Ithan jest stolicą w ogóle taką praktyczną, że tak to ujmę, ponieważ tutaj gracze rzeczywiście w Ithan bardzo dużo przebywają. Tam się najwięcej dzieje, tam jest serce Margonem, mimo że nie jest to stolica. Jest po prostu to mało rozbudowane miasto, ale dobra. Tutaj jesteśmy w Karka-Han.
Płacimy 17k monet, dostajemy expa i już możemy się teleportować do Karka-Han. Tutaj mamy od razu zadanie Zakonu Równowagi. Ja je sobie przyjmę, jak już wykonam questa, jak zdobędę może ten teleport do Werbin, czyli schodzimy znowu na dół do głównego traktu i ruszymy dalej na zachód do Werbin, gdzie dostaniemy za zadanie, <clears throat> aby otrzymać możliwość teleportacji do Werbin, będziemy musieli przenieść do Ithan ciężką skrzynię, która blokuje nam możliwość teleportowania się, przez co trzeba teoretycznie cały szlak przejść pieszo. Jednak nie uwzględnia to zwojów teleportacyjnych, a my taki posiadamy. Więc jesteśmy w stanie za pomocą zwoju z tą skrzynią się tepnąć do Ithan, przekazać skrzynię i potem z tego co pamiętam wprowadzili to, że z Ithan jesteśmy automatycznie teleportowani do Werbin, żeby móc pogadać z zakonem tam i zakończyć zadanie i otrzymać zezwolenie na teleportację. No i co? Tutaj na pewno czeka nas zrobienie questa, który powinniśmy zrobić tak naprawdę już dwa levele temu. I jest to quest właśnie z Werbin. No ale tu się tak szybko leveluje, że nawet nie wiem, czy do końca jest sens robić go, ponieważ on daje nam broń na 25 poziom unikatową, która jest dość dobra, ale bardzo szybko trafiamy na lepsze od niej. No ale zobaczymy, może dla zasady rzeczywiście to zrobimy. Na pewno będę chciał zrobić Zakon Równowagi na 23 poziom, który jest właśnie w Karka-Han. To, co mówiłem, to, co minęliśmy, to będzie bicie ognistych skorpionów. I myślę, że po nim będziemy mogli przejść do robienia questa na miecz żywiołów. Dokładnie będziemy walczyć z żywiołakami. W konkretnej kolejności trzeba ubić kolejne żywioły z 4 żywiołów i za pomocą kryształów, które z nich otrzymamy, możemy ulepszyć jeden miecz na unikatowy miecz żywiołów. Dawniej był to pierwszy unikat, jaki dało się w grze w ogóle zdobyć, w sensie na tak niskim poziomie, gdyż nie były tak powszechne wszystkie unikaty. Natomiast teraz jest to jeden z wielu. I tak, chciałbym uzyskać zezwolenie. Zaniosę kufer do planu astralnego w Ithan, jak widać. No i co? To jest ten ciężki kufer, wielki jak nie wiem, co nie? I robimy tak. Ojej, jesteśmy w Ithan. Patrzcie, jak szybko leci, co nie? Jak to szybko czas mija przy dobrej zabawie, że tak to ujmę. No i tak, tutaj mamy zagadać i przeniósł nas z powrotem do Werbin, więc naprawdę idzie łatwo, idzie szybko, sprawnie.
No i co? No i teraz zakończymy to zadanie i będziemy mogli tak naprawdę już teleportować się do Werbin. Nie to chciałem. To w sprawie zezwolenia. Nie płacimy nic, otrzymujemy 2-3 expa i tyle. Zerknijmy sobie od razu na biuletyn, bo tutaj powinno być zadanie od druida Myszora. No i od Barnesa z Werbin. To zadanie od Barnesa pozwala nam na zdobycie dostępu do jego sklepu, jeśli się nie mylę. Chyba że teraz jest to niezależnie od tego, czy wykonamy zadanie, ale mniejsza. Tak ogólnie prezentuje się Werbin. Zagadajmy jeszcze do zarządcy Enoliana, to odpykamy sobie Enoliana. O, i widzicie, legenda o czterech żywiołach jest. I jest tutaj regulowanie populacji młodych wywern. Więc skoczymy sobie rzeczywiście teraz, jeszcze zrobimy na szybko to zadanie u druida Myszora na 21 level. On da nam naszyjnik. Nie pamiętam, czy będzie on wystarczająco lepszy dla nas niż ten, co posiadamy obecnie, ale jest na to szansa. Więc wykonamy sobie na szybko to zlecenie. Mamy zabić 5 wywern, młodych lub małych. To nas prowadzi na górę. Obstawiam, że do teleporta. Ale wywerny będą już tutaj obok nas. No i tak, idziemy sobie do tych wywern. Na tej mapce powinny być i jeszcze na kolejnej. Chyba że je przenieśli. O, widzicie, są małe wywerny i tak dalej. To chyba sobie podejdziemy w ten sposób po prostu, bo tutaj widzę, że nas automatycznie prowadzi dołem. 5 takowych mamy ubić. Nie jest to nic ciężkiego i dostaniemy od niego nagrodę. Jeśli się nie mylę, to była też miksturka lecząca od niego, więc no, zawsze to jakiś zapasik. Chociaż jak widzicie, nie ma za dużej potrzeby na razie dla nas na mikstury, bo paladyn świetnie sobie radzi, ma dobrą absorpcję i tak dalej, więc naprawdę fajna opcja. No i zaraz tak naprawdę wracamy do Werbin oddać tego questa. I myślę, że tym skończymy taki dzisiaj krótki odcinek. Chyba krótki, zobaczymy zresztą. No ale tak, żeby nie przedłużać. Sorki też, że dziś tak późno wchodzi odcinek, ale po prostu byłem zarobiony, bo dzisiejszej nocy nie spałem do czwartej, no ponieważ musiałem robić materiał, bo przyjechało kilkuset Ukraińców do nas z granicy, do mojego powiatu i po prostu moja jednostka działała tam ostro, żeby pomagać całą noc. Ja zostałem zaprzęgnięty przez szefa do tego, żeby zrobić z tego materiał, więc pójść spać o czwartej to nie jest najprzyjemniejsza rzecz, szczególnie że rano musiałem iść do pracy i tak mi dzisiaj zszedł dzień. I dostajemy 25 punktów expa, tysięcy oczywiście. I jednak nie ma naszyjnika, wycofali go, ale jest krew jednorożca lecząca 20 koła maksymalnie i to jest pełne leczenie, więc naprawdę fajna opcja.
No i co? W sumie to skoro już tu jesteśmy, to myślę, że następny odcinek rzeczywiście zrobimy te 4 żywioły, a ten zakon równowagi następny będziemy potem nadrabiać po prostu, czyli wykonamy ten z Karka-Han i jak wykonamy quest z 4 żywiołów, to na stówę będziemy mieć już przynajmniej 25 level. No to wtedy po prostu ewentualnie nadrobimy kolejne zakony równowagi, które się pojawią. Tak czy siak, dzisiaj taki szybki, krótki odcineczek, bez większej akcji. Dzięki za oglądanie, jak Wam się spodobało, skomentujcie, zasubskrybujcie, zostawcie lajka i do następnego odcinka.